Ależ się nagadałam, jest piękny makijaż. Powiększyłam sobie też usta tym błyszczykiem. Znowu na filmie, widzieliście na żywo, na filmie na ulubieńcach, jak to się działo. Zapaliłam świeczkę Golden Zest tym razem, chciałam coś pomarańczowego. Także mam makijaż, mam wszystko zrobione, oko, usta, opaleniznę, cerę, wszystko jest, brwi. Także teraz myślę, że zgram pliki, wyślę do edycji, otworzę sobie tu okno, bo gorąco mi się zrobiło. Jak widzicie, w tle mam moje tło. Bardzo lubię to różowe tło. Jest fajne. Nie podoba mi się tylko to takie żółte, pomarańczowe, bo ono jest takie nietwarzowe. Zaraz wam pokażę. Dobra. Pokażę wam to. Na białym też nieźle, nie? Z tą opalenizną. O, to jest takie... Ja od razu się robię taka szara, mam wrażenie. Nie pasuje mi to tło. Myślałam, że będzie fajne. Będę musiała zmienić na jakieś inne. Może na niebieskie z powrotem. Pomyślę. Zapytam Darka, co sądzi. Już? Poleciałeś do góry? Tak. Wow, poleciało. Także sprzątam mój bałagan. Tak to właśnie wygląda, słuchajcie, po nagraniach. Tak. Nawet krzyżówka się znalazła w ulubieńcach. Ale ulubieńcy fajni, bo tacy, wiecie, i kosmetyczni, i trochę lifestyle'owi. No dużo tego było. Także widzicie, tak wygląda artystyczny nieład po każdych moich nagraniach. A później się dziwić, skąd bałagan. Także od razu to sprzątam, jak tylko zgram pliki.
I słuchajcie, ale będzie to mega wyglądało. Jeszcze muszę wykminić, jak przyciąć deseczki. Wiecie, tu jest wężej, tam jest szerzej. Tego nie będzie widać od góry. Ale muszę wykminić, jak przyciąć deski. Bo ja pomyślałem, żeby tutaj, o tak, na przykład poprowadzić troszkę dalej. I tutaj delikatnie ściąć. <laughs> Albo napnę po prostu linkę i będę od góry ciął. Pomyślę, ale jak to wygląda? Bo nie przykręcone są, więc się mogę zabić, ale trzeba przetestować. Nie no, nie, dobrze jest. Jak córa wejdzie, która jest 15 razy lżejsza ode mnie, to będzie git. Myślę, żeby tą linkę, bo tą na dole, przykręcić tu do góry jeszcze. I tak samo z tamtej strony zrobić do drzewa. Jestem mega, mega, mega zadowolony z tego, jak to wyszło. I tu zwierzę. Wszystko fajnie widać dookoła. <laughs>
Dzień dobry, kochani, witajcie kolejnego dnia. Ach, jaki mam glow! Słuchajcie, idę do pracy. Dzisiaj mamy Matcha Monday. Uwielbiam poniedziałki. Po pierwsze, uwielbiam poniedziałki, naprawdę, ponieważ kocham swoją pracę i lubię tu przychodzić i widzieć się z dziewczynami.
Jadę na drugie, bo jadę po maczę. I dzisiaj z Ewą rozmawiałam, mówię, o, zapomniałam wziąć maczę, zostawiłam na sobie na działce, bo miałam opakowanie tej mojej. No i mówię, ale dzisiaj jest matcha Monday, to pójdę sobie do biura i zjem, Boże, wypiję maczę. Także gadałam już z Darkiem, jest bardzo szczęśliwy, bo udało mu się zamówić deski w naszej okolicy na wsi. Znaleźliśmy taką firmę, zupełnie przypadkiem, Boże, co tu za kołtun się zrobił? Znaleźliśmy firmę taką stolarską, zupełnie, w sensie tartak normalnie z drewnem, zupełnie przypadkiem przejeżdżając i mówię, weź napisz do tej firmy, może ci przywiozą na działkę te deski, bo one są strasznie długie, te, które są potrzebne do budowy placu. I się zgodzili, tam za opłatą oczywiście, ale udało się i nie musieli zamawiać z Castoramy, wiecie, to drogo kosztuje, bo to jest daleko, więc małe zwycięstwo. Kochani, my już w biurze. Po pierwsze, nie ma maczy, jest kawa, bo macze wypili. Cytuję, macze wypili, więc mam kawę, ale dobra, jest kawa. Po drugie, nie mamy prądu, w sensie mamy ten prąd nad nami, ale nie ładują nam ładowarki komputerów, więc nie mogę ustawić filmu, bo mam całkowicie rozładowany komp. W weekend w ogóle nie siedziałam w kompie, więc czekam, aż nam włączą i aż zadziała. Ty masz podłączony teraz?
Nie.
A, nie masz podłączonego.
Zaraz mi padnie.
Okej. No i się nam nie udało. Chciałyśmy po live'ie pójść do tego baru mlecznego przetestować, ale była znowu kolejka, więc nie wiemy, czy tak dobre, czy tak tanie. I to o to chodzi, zobaczymy. Natomiast zrobiłam live'a, zrobiłam sobie taki makijaż, jak widzicie, z niebieskim tuszem z Essence.
Dobra, ja dziś porządki tutaj w naszym śmietniku. Robię porządki, bo tutaj będę budował konstrukcję na filtry wody. Będę musiał się przekopać rurą, ocieplić rurę, tutaj zrobić podłoże, przymocować je jakoś, żeby było mega stabilne. Zabezpieczyć ściany, dać wełnę tutaj w te ściany, później płytę i co takiego. No i później jeszcze będę musiał ostatecznie zrobić tutaj drzwi, żeby nie wydostało się stąd ciepło, bo przyjdzie tutaj lekkie ogrzewanie, żeby na zimę było tutaj w miarę ciepło. Ale będziemy mieli filtry bo mamy <laughs> zażelazioną wodę, mamy mangan w wodzie i chcemy ją zmiękczyć. Więc mam nadzieję, że tutaj wszystko mi się zmieści. I rozkopane, słuchajcie, rozkopane wszystko. Tam będą filtry zamontowane. Tutaj w niektórych odcinkach mam ocieplenie, a tutaj Flafinka pomaga mi, co? Flafinia. Tu zrobiłem konstrukcję, daję płytę, później wełnę. Tam już ocieplone, a tutaj kabel, który przekazuje prąd do pompy w studni. Trzeba będzie jeszcze tutaj zamontować falownik. No i mnóstwo roboty mam. Muszę dzisiaj skończyć to, bo jutro o 12 przyjadą panowie montować te filtry.
I lecę teraz, będę robiła pazy. Weszłam do mojego więzienia hybrydowo-żelowego i będę robiła sobie odrosty, bo widzicie, 2 tygodnie i te odrosty są już strasznie duże. Także lecę po auto, dzisiaj mi się udało zaparkować tutaj, mam nadzieję, że jutro również. No później jak już skończę live'a, to mam jeszcze trochę pracy do zaplanowania różne rzeczy. Nie, z drugiej chyba idę. Do zaplanowania różne rzeczy, do wysłania do akceptów. Jeszcze Borna będę wybierała na kolejne mierzymy. No, także powiem Wam, że jest co robić. Dostaliśmy też informację, że niedługo nie będzie się dało parkować na tym parkingu w ogóle pod biurem, ponieważ go likwidują dla ludzi z zewnątrz, z miasta. Tak oni mówią, ludzie z miasta. Tylko będzie to parking całkowicie prywatny, nie dla WeWorka, tylko też dla tych wszystkich innych firm, które są w tym samym budynku, więc będę musiała stawać w ogóle gdzie indziej. To jest utrudnienie, bo czasami są jakieś paczki, coś przewozimy, no ale dobra, jakoś tam sobie ogarniemy. Także idę teraz zapłacić za parkowanie to, co byłam. Nadal czekamy na kod zniżkowy do Uli Popken. Mam nadzieję, że dzisiaj przyjdzie, bo dziewczyny mi już pisały, a może inny film wrzućcie, w sensie dziewczyny z Uli Popken. Ja mówię, że nie, musimy mieć kod. No i tam próbują od centrali ten kod wyciągnąć, ale długo to trwa. Powiem Wam, że trochę mnie to stresuje.
Klimatyzacja zmienia swoje miejsce. Czarek tutaj widzę wyliczył sobie rury. Taki myk. Żeby ci nic nie uciekało. Spoko. I tu można już śmigać. <laughs> Trzeba przetestować test jakości. O, ty masz tutaj, zobaczcie, jaki plecaczek. Kurde, wszystko ładnie poukładane. A ja przestawiłem falownik. Był pod spodem, a teraz będzie w śmietniku. Zabieram swoje maniatki.
O, widzisz, tu jest już.
A później napełnisz od nowa, tak?
Tak. Jakbyś mógł teraz wyłączyć, ty bezpiecznik masz niezależny, prawda?
Wyłączyć. Tak.
Wyłącz z pilota i bezpiecznikiem go jeszcze, dobrze?
Dobra. Tutaj poważny sprzęt jest. Zrobiłem to miejsce, jutro będą montowane filtry. I później będzie wszystko tak fajnie zabudowane.
Ale się cieszę, że się udało. Trochę to trwało. Cały dzień z wkopaniem tych rur. I teraz przez to, że jest dłuższa rura, to musisz ustawić inne parametry?
Nie, dobić czynnikiem, bo na każdy metr, na przykład każdy producent ma tam powiedzmy 16 gram, tak?
Okej. Czyli musi być go więcej w rurze.
Tak. Bo do 5 metrów instalacji to producent dobija, tego czynnika jest wystarczająco, tak?
Ja wykąpany. Zobaczcie, jaką pierzankę mam. <laughs> I w końcu miałem świetne ciśnienie wody, bo nie było tam tych starych filtrów i bezpośrednio woda idzie do domku i też nie ma żadnych rozłączek. A ja odpalam Księgowy 2. Jest późno już, <laughs> ale chcę chociaż kawałek obejrzeć. Jutro przyjeżdża ekipa sprzątająca cały domek i też będzie pan montował filtry. I może też przyjedzie jeden pan alpinista zerknąć na drzewa. Będzie się wdrapywał na nie, ale zobaczymy, czy to jutro będzie, ale jutro też jest dostawa belek wsporników do placu zabaw. I mam też dostawa siatki. Więc bardzo dużo się dzieje, dlatego zostałem teraz te 2-3 dni na działce, bo mam poumawiane na każdy dzień jakąś ekipę. No bo wiecie, w weekend, w piątek, w sobotę to nikt nie chce już przyjechać, a zazwyczaj to jest poniedziałek, wtorek, środa, więc dlatego teraz jestem i ogarniają. Dzisiaj właśnie Czarek był od klimy i dopiero dosłownie wyjechał 30 minut temu. Więc udało mu się przemontować klimę, ale to pokażę Wam już jutro, bo już jest późno. I dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro pewnie w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, pa pa.